Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
O nie! Zobacz.
Co?
Pa, wszystko idzie na podłogę. Te ryżowe worki też. A to są te woreczki, co się stopami łapało, pamiętasz?
Ja?
No? W szkole miałeś takie ten, jak to się nazywa, na W F-ie.
Ja wiem, wiem o czym mówisz.
Ta, i stopami łapałeś i rzucałeś w ludzi. Dobra, chodź, idziemy do nich na dół, bo chyba coś tam wykombinowali.
Można też gramy.
Co tam, lamuski? Macie wszystko?
Sipentą.
Dąć będą. Duchy będziemy gwałcić? Jak się kupowało? A tak się kupowało. Muszę coś kupić taniego trzy razy.
Ja wszystko kupię, zostaw, zostaw, bo ty spierdolisz zaraz tam.
Ja, ale ja mam questa, żeby trzy razy. Czekaj, krzyż kupię drewniany.
Ech, no to dobra, dobra. Questa ma ty.
A jak to się kupuje? Aha, tutaj. Coś taniego. O, zapalniczkę trzy razy kupię. No i elegancko. Wydałem trzydzieści złotych, a mam stówkę w kieszeni. To jest interes.
Łapiesz piłkę?
Dawaj. Ty, gdzie ona jest? Pa, bęk. Gdzie ty masz tą piłkę? Dobra, dawaj to. Boczuś. Paczuś.
Już ustawiam.
Masz, podtrzymaj kulkę. <laughs> Dobra, przewalimy mi tutaj klocuszki.
Dawaj, piłkę łap.
Co mówisz?
Piłkę łap.
Dawaj.
No to jest.
Gdzie? Czasem ciężko je złapać. Ech. Halo, co to za skupienie? Obuch siedzi tam w sklepie. Chłopaki. Dobra, menadżer sprzętów. A nie mogę już kupić więcej krzyży.
Już czekaj, dokupywali.
Liga, jak coś to mam drewniany krzyż, jakby ktoś chciał się podrapać.
To zrób se krucjatę od dupy strony.
<laughs>
Pobożna lewatywa będzie.
Ty, jestem gotowy, bo ja nie widzę tego. W ogóle ty niki.
Jestem zwarty i gotowy jak twoja dupa.
Ej, stary, tu się kurwa niki pojebały. Pa, tu jest jamnik borowik, tu jakieś chińskie znaczki, czytaj kwadraciki, Bobek Stolec i Weksu.
No to ja jestem.
Czym jesteś?
Botex. Labotex.
Ty jesteś biseks?
Bobek Stolec.
Ty jesteś biseks? Obrzydliwe.
Dobra, jamnik, zaakceptuj, panie.
Cicho.
Mam w domu.
Ale ja mam zaakceptowany.
A, no ty, przed chwilą nie było, sorry. Ki chuj, ta gra jest popierdolona trochę ostatnio.
Nie wiem, coś się popsuło.
Liście?
Mhm. Dobra. Jak on ma na imię, ten duch? Ej, to już w ogóle tego nie ma napisane, jak oni mają na imię?
Stachu Jones.
Gdzie kurwa Stachu Jones?
Stachu domu.
Nie ma takiego rzeczy.
No.
<laughs> Zawal.
Nie ma takiego rzecza. A, je u góry, Elizabeth Roswell. Nikomu nie odpowiada. Satelita brak szukać. Dobra, to ja będę antenę ustawiał. Ale ktoś ma dziadowski krzyż. Już ten drewniany jest lepszy chyba. Kurwa, jak się robiło ten... Ej, to jest latarka czołowa, to nie jest noktowizoria? Ha- Halo? Słychać mnie?
Jest lusterko.
O kurwa, kto taki cichy?
Tu jest lampa na ścianie. Znaczy lustro. Uwaga, pan. Ona jest dokładnie tu w tym miejscu, gdzie stoję, z tym lustrem.
Serio?
W salonie, tu.
Gdzie ty kurwa jesteś? No nie pierdol, że w salonie.
Ej, kurwa, termometr mi nie działa.
To ci działa?
A nie, lewym klikałem.
Dobra, plant, plantuję notesik na tym.
A jak coś, to się w garażu nikt nie schowa, bo są zajebane skrzynki czymś, śmieciami jakimiś.
Tak, zostałem w garażu w kiblu.
Namalowała, namalowała chuja w zeszycie.
O kurwa.
<laughs> Jo, faktycznie. Jest penis w zeszycie.
Kość albo coś.
A na satelicie nic nie mówi.
Chłop zapierdala se klapeczka, jest słoneczko.
Eee, telewizorem się ktoś bawi, dobra.
Zaraz ci tam wyjebie tym pilotem.
O, mam kość. Tylko zgubiłem aparat.
Weź, bo mi kurwa matrycę przepalisz.
<laughs> Muszę kurwa dać chłopakom głośno.
U F O porno.
To jamnik kurwa czy Frosty, nie wiem. Jeden z tych dwóch debili. Dobra, Bobka stąd co też tam głośno.
Zajęty.
I am Jose Mourinho.
Józef chyba bratan jesteś.
Co jesteś?
Józef bratan.
Ale cię chujowo słychać, stary. A bo ja głuchy jestem. Mam cię prawie na sto procent.
Raczej to długie.
No nie wiem, też może być. O kurwa, co tu się opętało? Ej!
Pierdolona.
Zostaw krzyż, suko! Zjadła! I co teraz? O kurwa, drzwi otwiera.
Drzwi napierdala, ty.
Ej, pojebana jest. Kurwa, ty jebana!
O! Kogoś dopadło.
Chuj, zeżarła mnie dziwka.
Milacker się wyjebał.
Schowałem, schowałem się w kiblu i mnie dopadła, nie?
<laughs>
No bo nie, krzyk, bo nie krzyknąłeś zajęte, jak po prostu krzyczę przed chwilą.
No!
<laughs> A to nie słyszałem. To nie słyszałem. A i tu ktoś drzwi kurwa zamknął do tej szafki, już nie mogłem wejść. A mi zamknęła, jak już spierdalałem przy drzwiach wyjściowych, to mi zamknęła drzwirki. Znowu biega wiedźma. Kurwa, co za ladacznica.
Pójdź te drzwi, kurwo.
Oho.
I chuj, wyjebała mnie.
<laughs>
<laughs>
O, no to pięknie, pięknie chłopaki, dobrze idzie. Ale mamy tego, jak to było? Chuja w zeszycie, o?
No.
A, a gdzie to jest? A,
Ty, para dmuchała.
Mela na czole, bo jej zajebała.
Mela na czole?
O Boże. Kurwa, patrz jak mnie przekręciła. A ty ja rudym gram w ogóle. Ale wstyd.
Ogólnie weź dziennik, nie?
No.
I zaznacz, że we wtorek automaty.
<laughs>
<laughs>
Można. O Boże. Ciebie wyjebała w szafie, mnie w kiblu. M F K napierdala. Ej, na trzy jest. Ej, to ja jako duch to ja widzę takie rzeczy.
No.
Ty, to kiedyś tak...
M F K i ultrafiolet.
Kiedyś tego nie było. Jest M F K i ultrafiolet?
Tak.
Miałeś autografy na ścianie?
Tak, tylko nie wiem ile palców. Bo nie zdążyłem, bo jebnęła hunt. I wyszedłem z szafy i znowu był hunt.
No to jakiś...
Chyba H.
Myling, nie? Może być, bo w chuj ma tak koło, tak. I ona płacze cały czas.
A to nie śmieje się, że ten? Czekaj, kurwa.
Dobra, ro rozstaw kamerę jeszcze w drzwiach na salon.
A gdzie tu się sprawdzało duchy?
Patrz.
Ja zaraz wracam. Na J.
Myling.
Na J jak J P.
Ty, boczek, Myling z polowania to jest cicha. Aha, i Myling częściej wydaje paranormalne dźwięki.
Łacipa.
To nie rozumiem tego. Ale M F K była na trójce, a nie na piątce.
A Myling co by miał trzeciego? Zobaczcie, chłopaki.
No mroźne pismo i...
I mroźne by miał.
Znaczy... Nie, nie mroźne, kurwa, czekaj. Źle ci mówię. Bo ja nie znaję w tych książkach tego szukać. To jest tak, M F K, M F K, ultrafiolet.
Smoducha, ultrafiolet i M F K piątka. Była trójka, widziałem, ale piątki nie widziałem.
No to trójkę to i ja widziałem. Kto tu takie zielone gówno rozłożył?
No to są docy.
O.
Siorben Jelonen, Meinen widzowie.
Jest Orben?
Chyba nie.
Nie ma...
Siorben Krysien.
Nie ma Orben? Kurwa.
Już mogę już pokój zmienić.
Eee, ty pa, książka Janko, muzykant. Henryk Sienkiewicz. Ty, polska książka tu jest! Pa, kurwa, co przyniosłem do busa.
Tak, w pustyni w piździe.
No zobacz, Janko muzykant, Henryk Sienkiewicz.
No jest, jako muzykant. Fak... No faktycznie.
Oddaj to, kurwa, bo chcę przeczytać.
Ale jaja.
Pokaż, pokaż.
No pa, co znalazłem.
No bez kitu, ej.
No, i się ze mnie śmiejesz.
M F K piątka, kurwa.
Głupio ci, co?
No.
No, dobra. Nikomu nie oddam, ja sam poczytam.
Mm. Mhm.
Jak ty czytać nie umiesz.
Weź kadzidło może, jak chcesz iść ze mną.
Składam literki, dobra?
No.
Pójdziemy się pomodlić.
<laughs> A to już wszyscy nie żyjemy?
I weź psychę sobie jeszcze. Na pewno jedno.
Ty...
Psychę.
Psycha flipping.
E, to mi się... Ej, to mi się coś zbugowało, kurwa.
I weź ten termometr po drodze.
Co jest rudy?
Ty jesteś rudy.
Nie, jest drugi rudy. Frostu, ty żyjesz?
Nie.
Ty, to ty klęczysz, kurwa, w busie, czy co?
No. Ja jestem duchem, bo ty ducha widzisz.
A to jak to? No ja... Kurwa. No weź. Jak już klęczysz, jak już klęczysz, to wyjąłem.
No tak. Tak.
<laughs>
Włosa na cipce chyba.
Masz, lubisz to.
<laughs>
<laughs> A ty, boczka, czekaj, boczka atakuje, kurwa, idę zobaczyć.
Tak, bo mamy ciepłego na ten, na pokładzie. Boczek,
To czy ja siedzę w szafie.
Boczek, my tego ciepłego gdzieś w lasie, w lesie wyrzucimy, co?
No kurwa, zaraz cię obcasem pierdolnę.
Zgubiłem coś, co miałem w ręku mieć, kurwa.
No to.
Kutasa.
Tu masz, na ziemi jest, gamoniu. Pa, but leży. Weź się zdenerwuj.
Napierdala w kuchni.
Z jakiej kuchni?
Temperaturę bym musiał sprawdzić.
Kuchni nie ma.
Łbem w lat.
To nie masz tego?
Tu jest na minusie.
Tu jest na minusie?
Tak, minus.
To spierdalamy. No nie, jednak nie ma jej.
O kurwa, jak krzyż płonie! Ale jak?
<laughs>
Ty! A pierwszy raz widziałem.
E, czyli demon, mówiłem demon, od razu zaczął atakować.
Tak? To spierdoliłeś, że mylink jakiś ten i zacząłeś nam tutaj w tego robić.
No nie, no ten, no tutaj mówił ten, że Myling, ale myśleliśmy tak, że Myling, ale mówi teraz, że mroźne, minus trzy.
Dobra, to... Dobra, to demon i
I ja widziałem
No to
spierdalamy.
ultrafiolet, ultrafiolet i pismo ducha.
mroźne. Pismo ducha.
Dobra, pakujemy się do gruza i odjeżdżamy.
Bo ultrafiolet ja widziałem, mówiłem tylko, że nie wiem ile palców.
Pakujemy się do busa i odjeżdżamy.
I nie zrobiłem, nie zdążyłem zdjęcia zrobić, wszedłem po aparat i ona jebnęła wtedy.
Zgona.
Taka sytuacja.
To idziemy zdjęcie?
Jo.
Alkoholowego.
Nie, chyba co, demon jest, to nas zje. Przynajmniej mnie, bo ja mam takie szczęście.
Dobra. Nie no, je, je,
Jak chcesz, możemy iść.
Demon?
je zebrany.
Macie demona zaznaczonego?
Ja.
Jo.
Chodzi, że ten,
Czemu?
Czekaj, czekaj, ja jeszcze nie zaznaczę.
na do busa.
Czemu demon?
A czemu nie? Patrz, kurwa, znowu krzyż topi się.
Tylko wszedł do chaty. No to demon będzie, chuj.
No. O!
O kurwa.
A to ona się odezwała? Nie. <laughs>
Ryk demona.
Jo. Diabeł opętał.
Nie, to ja cię zamknąłem.
<laughs> Ja, to czort był, czort.
<laughs>
Diabeł opętany. Dobra, to wszystko ja i demon, nie?
Demon możliwe, że dlatego też padliście od razu.
Oczywiście.
Od razu? Ja to nie miałem w ogóle podejścia.
No, szczerze, to żebym nie mieli lustra, to bym kurwa błądzili pewnie.
O kurwa, ty, zdjęcie we mnie rzuciła.
Kurwa, ten to...
Dobra, dawaj, jedziemy.
Chłop w szoku, on do domu nie wejdzie, a ja mu zdjęcie rzucam na ryj.
Kij mu w oko.
<laughs>
Ja miałem termometr normalnie, przykładałem do tych, co wchodzili do głowy.
Dobra, demon zaznaczone wszyscy?
Jo.
Coronavirus. Oczywiście.
Dobra, a tu wyjdzie, że będzie jakiś, nie wiem, Jurej albo
Andrzej.
Nie, nie ma szans być.
inna gówno.
Jeżeli z pismo ducha widzieliście, no to był na bank.
To będzie Andrzej.
Andrzej. Duch, co miał na imię Andrzej.
Pismo ducha było tak.
Kurwa, jest! Ej, pierwszy raz w tej grze coś trafiłem, że to demon.
Było. Ty nic, ty nic nie trafiłeś.
Ale i tak, ale i tak minus pięćdziesiąt, bożem zdech.
I Q.
Ale gówno. Nie, to ja się muszę chować po szafie jak boczek i przeżyję. Albo najlepiej siedzieć w szafie i czekać, aż was wybije.
Kurwa, ja do szafy wchodziłem, bo ja robiłem rzeczy i on mnie dwa razy zaatakował w międzyczasie.
Dobra.
No ja szarpałem.
Ja nie siedziałem w szafie. Ja
Dobra.
Ja siedziałem.
do szafy to ja spierdalałem.
Elegancko, kurwa.
Dobra.
Ja siedziałem w szafie i szarpałem za drzwi, ale mnie kurwa dopadła.
Go, go next, towarzysze.
Strzyga.